Cześć ludzie kochane. Ja tak postaram się króciutko powiedzieć o euro i co po euro. No więc euro. Najbardziej promowany nasz kraj, cała Polska, to był najbardziej promowany przez kibiców. To kibice byli właśnie i dla tych kibiców z innych krajów przyjaźni i tam była jedna zadymka czy dwie we Wrocławiu, w Warszawie, ale pomijając to, kibice promowali najbardziej całe Euro. Mecze jakie były, takie były, to widzieliśmy. To znaczy mecze były niezłe, ale dwa mecze były niezłe, ale efekt widzieliśmy. O czym ja chcę mówić tak właśnie krótko. Słuchajcie, kibice promowali, kibice robili wszystko, no wiele, ale działacze za damski cyc dostaną premię setki tysięcy, a piłkarze 6 milionów złotych. Premię. Za co? To ja powiem tylko swoje zdanie. Powiedziałem o jednym, o euro, a teraz powiem po euro. A po euro co powinno być? Ale to jest tylko moje skromne zdanie. Te wszystkie areny, znaczy wszystkie cztery, te areny nie powinny być tylko dla jakichś zespołów ligowych, tak w Gdańsku Lechia, w Poznaniu Lech, we Wrocławiu nie wiem kto jest, w Warszawie Legia. To powinny być, no i jakieś tam większe imprezy sportowe, takie światowe, tylko to powinno być wykorzystane przede wszystkim dla młodzieży, dla młodzików. Niech się kurczę trenują, niech ćwiczą, niech mają ten zaszczyt, że na dobrym stadionie będą ćwiczyć, a nie miliony rozesrywać po działaczach i cholera wie po kim jeszcze. I za damski cyc dostaną. Te miliony dla młodzieży, dla dzieci powinny iść. Niech grają sobie na arenach, niech się rozwijają. Bo jak nie będzie nic, żadnego rozwoju sportowego, to nie będzie Bońków, nie będzie Lubańskich, nie będzie Lewandowskich, Błaszczykowskich czy innych sportowców, lekkoatletów. To ja powiedziałem swoje. A co wy uważacie na ten temat, to piszcie w komentarzach albo róbcie swoje vlogi. No to cześć, trzymcie się i do zobaczenia.